Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. E, sorki za przerwę, która miała ostatnio miejsce, bodajże dwa odcinki nie weszły, wtorkowy i piątkowy. Miało to miejsce, miało to związek z em, operacją, którą przeszedłem ostatnio. E, na szczęście jest o wiele lepiej niż się spodziewałem, więc jestem w miarę w stanie teraz już coś dodawać. E, jakby były przerwy, no to będą one wynikać po prostu z tego, że potrzebuję jakiegoś odpoczynku, ale dzisiaj zapraszam was na wykonanie ostatniego zadania z, ze święta lampionów, yy, związanego z szesnastymi urodzinami Margonem. Mm, no i o ile się nie, nie mylę, otrzymamy z niego kuferek, z którego możliwe, że otrzymamy wyzwanie śmiałków. Yy, jeśli nam się uda, zobaczymy, co otrzymamy. Więc bierzemy ostatnie, yy, ostatnie zadanie. Okej. Czyli mamy znaleźć y, przyjaciół. Obstawiam, że to będą osoby, które już poznaliśmy, więc pierwszy, kto mi się skojarzy, to będzie Aiguo. Aha, fajny gościu, super. Yunru. Tak, sprawdźmy Yunru. Aha, czyli widzę, że to są yy, czasówki. Wystarczy kliknąć i poczekać, aż pójdzie do końca zielona linia i w, i w tym momencie zakończymy zadanie. Czyli przejdziemy się po prostu tutaj po ludziach yy, na wyspie. No i super, mamy yy, jedną z głowy. Sprawdźmy Zixiuana. Czy zostaniesz moim przyjacielem? Super, super, super. Czyli gadamy o codziennym życiu i tak dalej, i tak dalej. I tak mamy obgadać pięć osób i wrócić yy, do tej Majry, bodajże tak miała na imię. Um, no i tak nam to minie. Um, jeśli miałyby się pojawiać pytania o operację, no to to nic strasznego, znaczy nic strasznego. Grzebali mi przy kręgosłupie, ale już wszystko jest ok. Czekam na koniec jakiegoś bólu, na zagojenie i tak dalej. Za, za dwa tygodnie mam zdjęcie szwów. Eee, już dawno powinienem mieć ją za sobą, bo ja wspominałem bodajże parę, paręnaście odcinków temu, że będę miał. Mm, miałem mieć ją w styczniu, w połowie stycznia, ale wykryto mi testem P C R kowida, więc musiałem to przesiedzieć w domu um, i jakoś to przeżyć. Mm, w tym momencie wyma- wymaz mi zrobili, nie P C R.
Dobra, tutaj nie gadam o tym. Um, um, I... I po prostu e, wyszedł negatywny, dlatego zgod- e, przeprowadzili tę operację. No i o dziwo, e, o dziwo poszło lepiej niż cztery lata temu, bo była to powtóreczka. Nie będę się wdrażał w szczegóły, bo to już moja sprawa. Ale... Um, ale naprawdę e, przebiegło o wiele lepiej niż cztery lata temu, e, gdzie umierałem jeszcze bardzo długo e, po, e, po operacji. Pozbierałem się do kupy tak naprawdę w ciągu dwóch tygodni do miesiąca e, po wyjściu ze szpitala. A w tym momencie jestem już dwa dni e, po operacji, dzień po wyjściu ze szpitala i jest naprawdę spoko. Jestem mega zaskoczony. Powinienem być tak naprawdę do, do jutra, bo obstawiam, że wrzucę to, to w niedzielę, tak jak teraz to nagrywam. Mm. I do poniedziałku powinienem być w szpitalu, ale naprawdę byłem tak mile zaskoczony, że stwierdziłem, dobra, wychodzę teraz. Dobra, mm, mamy pewien martwy punkt tutaj w zadaniu. Spróbujmy jeszcze raz do Aiguo, czy tutaj coś się zmieni. Czy tu jest kole- konkretna kolejność? Nie. Um, zostało nam dwoje przyjaciół. Po co pijesz? Piję, by zapomnieć. Bart Taliesin, proszę nie zacznij śpiewać, nie zacznij śpiewać. Uff, dobra. Taliesin jest naszym czwartym przyjacielem. Um, mm, mm, mm. No i co? No i takie nudne zadanko w sumie nie, nie jest w ogóle szałowe. Ja rozumiem zadania takie bardziej rozwojowe, takie gdzie coś się dzieje takiego praktyczniejszego, a to, że my mamy sobie <laughs> znaleźć pięcioro przyjaciół, to jest dla mnie takie... Czy to na pewno nam potrzebne? Jako zadanie. Sprawdźmy Warpię. Um, czy zostaniesz moją przyjaciółką? Nie. Także ten. E, upraszanie się o zostanie czyimś przyjacielem jest według mnie trochę żenujące. No ale cóż. Um, odpykamy i zobaczymy, co nam z tego przyjdzie. Co nam przyjdzie z wykonania tego zadania. Nie spojrzałem jak zwykle, o której zacząłem dokładnie, ale myślę, że odcineczek będzie w miarę krótki. No bo nie wiem, po co tutaj przedłużać. A jeśli otrzymamy z tego... E, jeśli otrzymamy z tego wyzwanie śmiałków, to we wtorek wleci e, odcinek z wyzwania śmiałków, jakie wykonujemy. Tym razem weźmiemy sobie najtrudniejszą wersję, tak jak, tak jak wtedy os- ostatnio e, obiecałem, bo po prostu byłem tak zażenowany tym, co się wydarzyło poprzednim razem, że wziąłem bodajże średnie i naprawdę wyszło słabo.
Um, słabo, w sensie e, było za łatwe, o wiele za łatwe. I itemek też nie był zbyt zachwycający. Z tego co pamiętam, to, to im, im trudniejsze bierzemy wyzwanie, tym lepszy itemek możemy dostać. Tak czy siak, gadamy z ostatnim przyjacielem, jest to Linard. I uwaga, idziemy do Majri. Majra Hogano. I to będzie chyba koniec tego questa. Z tego co pamiętam, to w końcu po tej serii sześciu małych questów pobocznych, o czym mówiłem tydzień temu, e, powinniśmy tym razem dostać e, expa opcjonalnego, więc na pewno go sobie weźmiemy, bo to przyspieszy nam po prostu expienie. Mamy niecałe piętnaście miliona expa do levela i zawiera punkty doświadczenia i uwaga, piętnaście ka, dwa miliony expa i... Co? Co? Mm. Wait. Dostaliśmy pędzel. I tyle? Ej, wytyfy. Coś mi się chyba nie zgadza. <laughs> Może gdzieś jeszcze powinniśmy zagadać, ale dostaliśmy pędzel, czyli ostatnią część prawdopodobnie stroju. Pomówić o... No dobra, no i możemy sobie zrobić dowolny strój tutaj. Urodzinowa Lucyna. Pozdrawiam Lucynę, i tak tego nie ogląda, ale pozdrawiam. Brzozek. Podgląd. Słaby. Lisi zawadiaka, już się boję. Podgląd. O, nawet, nawet ujdzie. Lucjan. Zajebisty, ale bardziej chowaniec niż strój dla mnie. Podgląd. Rewolwerzysta. Taki sobie, tak szczerze. I jeszcze rybomość. Sprawdźmy. Mm, mm. Chyba tego lisiego zawadiakę, wiecie? Wezmę, bo wydaje mi się ciekawszy. pięćdziesiąt ka złota. Za to, żeby wziąć sobie jakiś strój. Czy mi się to w ogóle opłaca? Dobra, no wezmę. Czemu nie? Aczkolwiek no mogło być lepiej. Tu mamy teleport, który jeszcze dwadzieścia trzy dni. Dni? Godziny. O, będzie ważny niecałą dobę. A to ciekawe, bo mm, jutro kończy się luty. A to miało być chyba do siódmego marca event, więc nie wiem, nie wiem.
No ale co, no serio nie będzie żadnego kuferka? Może to, może to było, może to była inna kwestia. Wiecie co, ja to szybko sprawdzę, zrobię szybkie cięcie, sprawdzę, czy ten kuferek mi się należy, czy po prostu on był wynikiem czegoś innego i zaraz wracam. No i sprawdziłem na szybko, rzeczywiście e, da się ten kuferek zdobyć. Dostajemy go od Vena, z tego co sprawdziłem. Um, więc po prostu w solucji ewentualnej jest e, błąd. No i sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Urodzinowy prezent szczęśliwca, legendarny. Wy-, y, dostajemy go za wykonanie wszystkich zadań fabularnych i pobocznych, czyli z okazji urodzin, jak i z okazji Święta Lampionów. Otwórzmy i sprawdźmy, co my tu mamy, moi drodzy. Mm, Exp plus dwadzieścia procent. No dobra, zawsze coś, tym bardziej, że nie jest ograniczony czasowo, to może być, pasuje. No i kupon z okazji Święta Lampionów. U Aiguo go wymieniamy. Sprawdźmy od razu, co nam ten kupon, kupon da. Naprawdę, czy my ten kupon dostaliśmy na strój? Jak wygląda ten książę? To facet jest? I czy to według was jest facet? Bo oni napisali, że to książę. A księżniczka? A je wytyfy. Ej, no ale tak szczerze, to beznadzieja. A jakieś wyzwanie śmiałków, jakieś coś? Serio nic? No tutaj sobie mogę coś za smoczołuski kupić i sobie to za przeproszeniem w dupę wsadzić. Ej, nie no, szczerze bez, beznadzieja. Wezmę tego księcia obsranego. Ale szczerze, naprawdę beznadziejne to jest teraz. No i co, jakieś wyzwanie śmiałków, jakieś coś? Ej, nie no, masakra. Szczerze, według mnie zrypali po całości, yy, bo zazwyczaj możemy liczyć na wyzwanie śmiałków, czy to yy, z właśnie kuferka z, z tych, z kalendarza, zależy co akurat działa. A to jest według mnie... Ech, aż szkoda gadać, wiecie? Naprawdę, <laughs> aż żałuję. Jedyny plus, jaki mamy tak naprawdę z całego tego eventu, to jest przede wszystkim exp. No i nie wiem, co tak naprawdę jeszcze. Mapa skarbów Yashimy nie, przebrania nie, to też sobie mogę wsadzić. No, dobra, jeszcze to będzie plusem, czyli leki po dwadzieścia sztuk, sześć i pół K i dziewięć K. No to to są te jedyne, jedyne plusy tak naprawdę, jakie wyciągnęliśmy z tego eventu. I tyle.
I dosłownie tyle. Nic więcej ciekawego nie ma. No szczerze jestem mocno zawiedziony. No ewentualnie teleport do Agi Triady, żeby nie trzeba było biegać. Chociaż nie wiem, czy nam się to przyda na tym levelu, czy questy się już nie zakończyły tam. Miłosny kwiat do Nithal, no to dobra, też uznajmy, że będzie spoko. A to już było z czegoś innego. Dobrze myślę? Tak, to Walentyn... Co? To jest walentynki, to nawet nie z tego. I to też nie jest z tego. Ej, nie no. A do Baszty Wilczych Kłów to mi średnio potrzebny teleport. Nie, szczerze, uh, jestem zażenowany tym, co właśnie tutaj <laughs> zobaczyłem. To, że nie dostaliśmy żadnego wyzwania śmiałków, ani nic bardziej kreatywnego przedmiotu, no to troszkę słabo. No ale trudno, dobra, dzięki wam za oglądanie. E, <laughs> mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że mieliście chociaż o czym posłuchać. Mm, no i co? Do zobaczenia w następnym odcinku, cześć.